Witam Was, kochani. Chciałabym dzisiaj przeczytać Wam pewną historię, która wydarzyła się w jednej z rodzin naszych czytelników. Zapraszam na krótką historię. Życie prędzej czy później testuje każdego z nas. Sprawdza, czy jesteśmy godni lepszego życia i kochającej osoby obok nas. Czy jesteśmy godni naszej pozycji w społeczeństwie i ogólnie w życiu. Test przychodzi, gdy w ogóle się tego nie spodziewamy i nawet nie przewidujemy, że nim jest. Tak dobrze jest zamaskowany przez życie. Oto przykład. Antoni i Ela wiele przeszli w swoim życiu. Pobrali się jeszcze jako studenci. Żyli skromnie, w biedzie, ale mimo to Ela kochała i podziwiała swojego męża, zawsze w niego wierzyła. Kiedy Antoni zdecydował się otworzyć biznes, żona go wspierała, chociaż wydali na to ostatnie pieniądze. Z biegiem czasu Antoni stał się odnoszącym sukcesy biznesmenem, ale przeszkadzała mu jedna rzecz. Bardzo marzył o dzieciach, ale Bóg nie dał im wszystkiego. W trakcie badań lekarskich małżonkowie dowiedzieli się, że nigdy nie będą mieli potomstwa. W tym samym czasie w pracy jedna z koleżanek zaczęła poświęcać Antoniemu coraz więcej uwagi. Nie tylko uwodziła, a obiecała nawet urodzić dzieci pod warunkiem, że opuści żonę. Jednak Antoni nie poddał się jej wpływom, nie dał się sprowokować, a z czasem przestał się z nią komunikować i unikał jej obecności. Czuł dług wobec swojej żony. A potem wydarzył się cud. W wieku czterdziestu jeden lat Ela zaszła w ciążę, urodziła syna, a następnie córkę. Antoni pozytywnie przeszedł test, sprawdził swoją siłę woli, szlachetność i lojalność. Dzięki temu teraz żyje szczęśliwie z rodziną. Dlatego, gdy staniecie kolejnym razem przed trudnym wyborem, zastanówcie się, co jeśli życie was testuje i później tego pożałujecie. Jest to taka króciutka historia, która przyszła do naszej redakcji, ale jakże prawdziwa. Życie, myślę, że testuje nas cały czas. Tutaj Antoni na pewno gdzieś tam miał pewien dylemat, ale miłość do żony zwyciężyła. I jak widać, wynagrodziła mu tą miłość, ponieważ potem pojawiły się dzieci, o których tak zawsze marzył. Co uważacie o tej historii? Czy uważacie, że Antoni słusznie postąpił? Czy jednak powinien gdzieś tam korzystać z życia, które, które los chciał mu dać? Co uważacie? Jestem bardzo ciekawa, jak zareagujecie na tą historię. Dajcie znać w komentarzu. No i do usłyszenia w kolejnej historii. Pozdrawiam.